Witam, kochani, bardzo serdecznie. dwudziestego wrzesień, sobota, sama wibracja dnia, klucz wcielenia, wibracja mistrzowska, jedenastka, która definiuje bardzo mocno. I teraz tak, dziewiąty, tak? I czyli dwadzieścia dziewięć, jedenaście, tak, dwójeczka. Tutaj ta energia ułoży się troszeczkę tak zwanie inaczej, tego dwudziestego, dlatego że ona wyciągnie wszystko to, co jest związane. Ja bym chciała powiedzieć tak, że bardziej będzie coś takiego, że jest ten miesiąc, odnajdzie ten miesiąc w energetyce dnia. Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć, tak? To jest takie zjawisko energetyczne, które ja mam, znam bardzo dobrze, jest to związane z karmą, a w zasadzie z czymś, czym my się tu rodzimy i z zadaniami duchowymi. Czyli to jest ta energia, która ewidentnie tutaj przebija się na ten dzień w kontekście najważniejszych zadań karmicznych, zobowiązania, z którym żeśmy tutaj przyszli na świat, ono się jakby wyłoni, ale jeszcze do końca nie teraz. On tak jakby pokaże, wyłoni z nas i sprawdzi, no to pokaż, czego się nauczyłaś, nauczyłeś, jakie masz predyspozycje, żeby zmierzyć się ze swoim życiem, ze swoim istnieniem, tak, żeby, nie wiem, następne wcielenie, czy następne miejsce, gdzie trafimy, tak, było w stanie jakby nas przyjąć, tak? A nawet tutaj za rok, za dwa, za trzy, tak, do pięciu lat, bym tak mniej więcej powiedziała, <clears throat> sprawdzi nas w pewnych umiejętnościach. Dzięki Bogu to jest sobota. Większe wyzwanie, łatwiej jest tak jakby to wszystko zachować, podsumować, zobaczyć to w codziennej prozie życia. Natomiast trudniej będzie dla tych, którzy będą w sobotę na przykład właśnie pracować następną, kiedy ta, chociaż ta energetyka <laughs> będzie wybijała przez cały tydzień, ona już wybierze, było śmieszniej, też i prościej. To jest też ta energia, która tak jakby skumuluje się z tym, z taką pewnością w nas, które mają bardzo często dziewiątki. I powiem wam, nie wiem, mówi się pięknie o dziewiątkach. Ja bardzo często spotkałam nieprzerobione też dziewiątki w swoim życiu. Te, którym tak zwanie wychodzi i przynajmniej w moim życiu znam, pamiętam dwie bardzo wyraźnie, gdzie weszły i zakomunikowały. Jeden to był mężczyzna, a drugi to była kobieta, bardzo, bardzo młoda, która zakomunikowała mi od razu, że one są dziewiątką numerologiczną, to jest ich ostatnie życie na ziemi, tak to ujęli i mówili właśnie o tych swoich superlatywach. I nie mówili tego do końca, żeby się chwalić. Oni mieli w sobie pewien rodzaj lęku, takiej samotności być może troszkę. To była ta energia, która mówiła, jakby oni chcieli mnie przekonać, żebym ja wzięła to pod uwagę i może coś lepszego tak zwanie im wybrała. Aczkolwiek ja bardzo często, i znam to uczucie też takie, i spotkałam się z nim nawet wczoraj w pracy. E, nie, przepraszam, to było w... tak, wczoraj. Gdzie e, można było po prostu jakby zobaczyć jakby oczekiwania tak zwanie ludzi. Tak jakby czy przychodzi do życia rzeczywiście to, czego oczekują.
I to jest taka, zwłaszcza w sprawach takich bardzo pewnych, więc niektóre rzeczy, uważajcie na wszystko, czego jesteście pewni w, tego, w tym dniu, że się wydarzy, że się ułoży, bo to nie do końca może być takie po prostu tak zwanie pewne, ponieważ świat może nie dogonić, bo jest ta dwudziestka. My nie żyjemy sami, tak? Tylko żyjemy ogólnie z jakimś kolektywem, tym bardziej, że są losowo, to jest dwudziestka, więc dwie dziesiątki, dwa koła fortuny, sąd Boży tarotowy, bardzo szczególna po prostu energia, tak jakby sprawiająca, czy rzeczywiście jesteś pewny, pewna tego, co po prostu jakby mówisz, czym się po prostu jakby stykasz, bo jak <laughs> jesteś pewny, że to jest wyłączone, no to wsadź tam palca, tak? <laughs> Rozumiecie, o co chodzi, tak? Natomiast w różnych sprawach to jest też taki, trudniej będzie dla tych, którzy mają skonfrontować się z tym, czy z ludźmi pewnymi jest wam po prostu jakby po drodze, tak? O, wam, nam, tak? No i zobaczmy, dwudziesty wrzesień. Król kielichów odwrócony i cesarzowa odwrócona. Obie karty mają też w swojej energetyce, nawet w wizerunkach na nich zapisaną pewnego rodzaju e, sferę negatywną. Tutaj ewidentnie pokazuje się odpowiedzialność za to, co widzicie, co się dzieje. Macie też na to wpływ jawny. I tutaj, i tutaj. To jest taka opcja, być może też zetkniecie się z tym, kto wam będzie coś wyrzucał. Co byście zrobili, tak, że to jest... I tutaj jest uwaga, pierwsza rzecz. Najważniejsza rzecz, którą tutaj widać w tych kartach i w tej energetyce tego dnia przy tym sądzie Bożym. Czy ktoś troszczy się o wasze dobro? Czy ma pod uwagę też to, czy miałeś mi pomóc, tak, parkiet miał mi pomóc zrywać, Pani Agnieszko miał parkiet mi pomóc zrywać, zajął się nie wiadomo co, nie obejrzał się. Boże kochany, człowiek zapłacił za to, co po prostu mówił o kimś, z czego ktoś się nie wyłonił, nie wiedząc, nawet nie domyślając się, nie reflektując z tym, co się, co się wtedy jakby, co się wydarzyło w życiu tego człowieka. Nie było tego czegoś, co się myśli też, tak? Boże, może coś mu się stało. Nie, tylko nie przyszedł, nie dotrwał. To jest to, kiedy ktoś na was liczy, a wy czegoś nie dajecie rady zrobić też, tak? Czyli położenie się w tej sytuacji. Bardzo często przy tym królu kielichowym ta, ten wyrzut jest tak duży, że ludzie już się nie tłumaczą, tak? Dobrze? I zapamiętują, tak? Nie zapytał, nie zapytała, co to się po prostu tak zwanie dzieje. Jest też cesarzowa odwrócona, która mówi, że być może trzeba będzie też tak, będąc świadkiem, czyli dość skomplikowanej energii, że ktoś komuś robi jakiś wyrzut, nie interesuje się co, dla co, nie stosując jakiejś, nie wiem, ulgi czy świadomości, yy, dlaczego zaistniały pewne okoliczności, tak? Trzeba będzie być może wykupić kogoś albo stanąć w jego obronie.
Albo będziemy ci, którzy być może zobaczycie, kto was rozumie, bo to jest też znowu ułożenie się, kto zrozumie sytuację, okoliczności, w jakich się zdarzyli, zetknęliście. To jest też duża informacja do tego, jaką karmę nosicie ze sobą, z czym żeście tu przyszli, jaka jest potrzeba waszej duszy, a w zasadzie co nas po prostu wspiera, nawet w zwykłym życiu, wiecie, aha, na to osobę mogę zawsze liczyć. Z tą osobą mi nie po drodze, bo tylko potem będzie miała po prostu pretensje, co bym nie zrobiła też, tak? Ale to też jest ta energia, kochani moi, która mówi o tym. Przykład życia? Ano właśnie tak. Czasami nie trzeba po prostu się spierać, bo ona mówi, zostaw tak jak jest, niech se myśli co chce i tyle. Swego czasu zadzwoniła do mnie kobieta i mówiła o czymś takim, to jest ewidentnie to, i mówiła, ja słyszę jakieś, że ktoś rozmawia. Ja mówię, nie, proszę nie rozmawia, nikogo tylko nie było w domu, bo jeszcze czasami może słuchawki mogą ściągnąć. Nie, ja mówię, nie ma nikogo w domu, ale ja słyszę, że coś tam ktoś tutaj coś szepcze, tak? Ja mówię, nie, nic nie szepcze, proszę panią. No i w końcu powiedziałam do tej pani tak, tak jak często to robię przez telefon, jeśli widzę, że nie, nie, nie rezonujemy razem, mówię, proszę panią, szkoda pani pieniędzy, proszę, ja pani nie przekonam, proszę po prostu do kogoś innego zadzwonić. No niestety tutaj się nie zrozumiemy. I rozłączyłam się. I wiecie, o co chodzi? Ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi. To nie wiedziałam, o co chodzi, bo byłam w swoim świecie. To jest ten król kielichowy. W swoim świecie, gdzie ja dopiero jak zdjęłam te słuchawki, usłyszałam, że sąsiad coś wierci. Ten dwa piętra pod nami, ten, który mówiłam wam, że mas, mało nas tutaj nie spalił. I ona słyszała ten dźwięk, bo on się roznosił, słuchawki to ściągał, a ja w ogóle nie wiedziałam, o czym ona mówi. I ona jeszcze to odbierała jako szeptanie. To też jest tutaj informacja, zobaczcie, a żeby śmieszne, on tutaj za ucho ciągnie, tak? To jest też ta karta, która mówi o tym, że możesz czegoś nie słuchać, że ktoś coś od ciebie po prostu tak zwanie chcesz. To jest bardzo podobna energia do Królowej Buław w tej talii, ale aż tak daleko nie brnimy dzisiaj. Piękny dzień, piękna energia, że można zobaczyć, że być może w ten dzień jesteście za o coś posądzani. Czy ktoś wam przypomni, bo to nie do końca musi być. Czy wy sami widzicie coś, co jest czymś, co w jakiś sposób być może już nie jest obecne w waszym życiu, ale ukształtowało ród, rodzinę, że coś nie wychodzi, że coś z innymi ludźmi wam nie idzie. I często, jak że słyszę coś takiego od ludzi, ja tylko trafiam na takich, takich ludzi, ja tylko wchodzę z czymś, czymś, bo czasami jest to wzorzec rodowy, dla którego nie widzimy przyczyny zaistnienia, bo to już działa nawet u nas w tak subtelnych wymiarach albo w, wobec takiej sytuacji, że nawet nie wiem, o co chodzi po prostu, tak? Bo my tego nie widzimy, nie słyszymy, nie jesteśmy w stanie wyczuć. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważny nasz tydzień i czas, który kształtuje i można zmienić dosłownie resztę naszego życia. Albo bardzo, bardzo długi czas. Oczy, uszy szeroko otwarte. Tak, na mnie przyszło do głowy też. Dlaczego mi przyszło do głowy te słuchawki po prostu podnieść? O co ona słyszy tutaj, tak? Ja byłam tylko jednego pewna. Nikogo tutaj nie ma w domu. Nawet kot nie jęczy, bo też gdzieś spał.
Bardzo ważny dzień, żeby otworzyły się nasze pradawne oczy, żebyśmy mogli pozbyć się, wyjść, uwolnić się od tego programu bardzo mocno głębokiego, z którego my sobie nie zdajemy w jakiś sposób sprawy. Czasami jest też tak, że można zobaczyć to fajne, usłyszeć kogoś coś fajnego. Ja w tym miesiącu usłyszałam od co najmniej paru, no, więcej niż paru osób na swoich kanałach właśnie to piękne słowa, że wiem dlaczego mam ten program, że najczęściej w życiu zawsze przychodzi jakaś pomocna dłoń, że najczęściej zawsze coś się dobrze kończy, że zawsze, zawsze znajdzie się ktoś, kto coś podpowie, co wyjdzie, tak, o, zwłaszcza kiedy te sprawy dotyczą jeszcze innych ludzi, nie do końca mnie, czyli nie mam siły kogoś, kogoś popchnąć gdzieś do przodu, zawsze się znajdzie ktoś. To są już takie więzi Sądu Bożego też, tak, czyli to jest ta energia jeszcze z wczoraj, słuchajcie, i z wcześniejszych paru dni. Myślę, że ono, tak jak mówię, no to taki ten tydzień jest bardzo specyficzny. Długie czytanie, prawda? Ale jakże bardzo, bardzo ważne. I wtedy możecie zobaczyć, co przyciąga właśnie to dobre, tą życzliwość też, tak? Coś powie, jeden słowo, a być może nawet nie będzie mówił do was, tylko usłyszycie coś, co będzie, o kurczę, to do mnie było. I życzę wam, żebyście wszyscy usłyszeli to i powiedzieli, o, to do mnie było, to to jest to, co po prostu otwiera mi każde drzwi, każdą życzliwość, każde serce, każde i ogrzewa każde dłonie. Kłaniam się wam pięknie i cóż, do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.